Jak Państwo sami widzicie, rzeczywiście zespołowej gry jest w tej szkole bardzo, bardzo dużo. Przed nami, proszę Państwa, zupełnie inny skład. Znowu zmieniamy klimat, zmieniamy formę również muzyczną. Przed nami, proszę Państwa, już za chwilę pojawi się duet gitarowy, który stanowią bracia Stanisław i Jan Głęboccy, którzy wspólnie wykonają kolejny wielki hit Scotta Joplina, Ragtime. Utwór, który podejrzewam jest znany wszystkim lub prawie wszystkim Państwu. Zapraszamy gitarzystów na scenę. Państwa zapraszamy do oklaskiwania ich wejścia i pojawienia się tutaj. Stanisław i Jan Głęboccy. A ja przypomnę tym wszystkim, którzy docierają do nas z każdą minutą i nie byli na początku, że wysłuchujemy z dużą uwagą i radością koncertu uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Witolda Lutosławskiego w Pruszkowie, którzy to wspólnie przygotowali dla Państwa otwarcie dzisiejszych 16. Dni Pruszkowa. Przed nami duet gitarowy Stanisław i Jan Głęboccy, którzy wykonają dla Państwa Scotta Joplina Ragtime. Brawa dla Stanisława i Jana Głębockich. Proszę Państwa, Jan już jest w naszej szkole tylko jedną nogą, bo drugą jest już w szkole muzycznej drugiego stopnia. Od września będzie kontynuował naukę gry na gitarze w szkole właśnie drugiego stopnia.